Dzisiaj robimy sernik z brzoskwiniami. Super kremowy, super pyszny i banalnie prosty. dwieście gramów herbatników czekoladowych wkładamy do worka i kruszymy bardzo drobniutko i przesypujemy. sto gramów masła roztapiamy w rondelku na takim średnim ogniu. Następnie wlewamy roztopione masło do herbatników i mieszamy. Tortownicę o średnicy dwudziestu dwóch centymetrów wykładamy papierem do pieczenia. Papier możemy oczywiście przyciąć, ale możemy też zostawić. Na spód wykładamy ciasteczka wymieszane z masłem i odstawiamy na jakieś trzydzieści minut do schłodzenia, do lodówki. W tym czasie do misy robota przekładamy siedemset pięćdziesiąt gramów sera z wiaderka, takiego jakiego zwykle używamy do sernika. Dodajemy trzy czwarte szklanki cukru pudru, dwie łyżki mąki pszennej, dwie łyżki mąki ziemniaczanej, jeden kubeczek śmietany trzydziestosześcioprocentowej, dwieście mililitrów i trzy jajka, które oczywiście też dodajemy do pozostałych składników. Wszystko dokładnie mieszamy w mikserze. Jak już skończymy, wyciągamy schłodzoną tortownicę z masą ciasteczkową i przelewamy masę serową. Ciasto pieczemy w piekarniku nagrzanym do stu pięćdziesięciu stopni, grzanie góra-dół przez mniej więcej siedemdziesiąt minut. W tym czasie bierzemy sześć brzoskwiń, pozbawiamy je pestek i kroimy na mniejsze kawałki. Przekładamy je na patelnię i dodajemy jedną łyżkę cukru. Następnie mieszamy i podsmażamy, aż brzoskwinie puszczą sok, a następnie odparują. Wystudzoną masę brzoskwiniową rozprowadzamy na wystudzonym serniku i gotowe. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zostawcie kciuka w górę, komentujcie i subskrybujcie kanał. Do zobaczenia.